Na pewno to znasz, kiedy zadajesz pytanie w firmie, jedno pytanie i wszyscy się na ciebie patrzą z takim zdziwieniem, jakbyś był memem. Kto wysłał newsletter? Nikt się nie chce przyznać, bo nie wiadomo, czy poszło źle, czy dobrze. Jeżeli dobrze, to zaraz by ktoś wyskoczył ja. A jeżeli coś poszło źle, nikt się do tego nie przyzna. Dlatego tak ważne są procedury. Logowanie, kto co robił na stronie, różne konta dla użytkowników. Każdy użytkownik ma mieć swoje konto, tak żebyś mógł zobaczyć, kto się zalogował, kto wykonał daną zmianę. Jeżeli ktoś się loguje do F T P K, niech ma swoje konto, a nie jedno ogólne. Jeżeli ktoś się loguje do twojej strony, niech ma swoje konto i loguj, co robi na twojej stronie twój pracownik. Jeżeli ktoś pakuje paczkę, loguj, kto tą paczkę nadał. Tak, żebyś nie musiał zadawać pytań, tylko wezwał pracownika i spytał się, słuchaj, tu był problem. Błędy się zdarzają, bo jesteśmy ludźmi. Jeżeli te błędy są jakieś przypadkowe, raz na jakiś czas, nic się nie stało. Jeżeli błędy są cały czas, no to gdzieś zawiodły procedury, a jeżeli procedury są ok, bo wszyscy pracownicy wiedzą, co robić, a jeden pracownik popełnia non-stop błędy, zakomunikuj mu to, że niestety, ale ma czas na poprawę, ponieważ inni pracownicy zgodnie z tymi procedurami nie popełniają błędów. On nie pracuje zgodnie z procedurami, daj mu czas na poprawę miesiąc i jeżeli nie, to się po prostu z nim rozstań.